Witam Was ponownie. To jest ta druga, trochę krótsza sprawa, ponieważ i wiadomości o niej jest niewiele. Wszystko, co udało mi się o niej dowiedzieć, pochodzi z materiałów prasowych ogólnie dostępnych. Jeśli któraś z informacji jest nieprawdziwa lub krzywdząca dla bliskich Łukasza, bardzo przepraszam, nie jest to moim zamiarem. Moi drodzy, chyba nie ma dnia, bym nie widziała nowego postu, artykułu o młodych, dorosłych lub nastolatkach, którzy gdzieś przepadli. Często są to świadome działania młodych ludzi, raczej rzadziej uprowadzenia. Dzisiejsza historia będzie o Łukaszu, który podjął decyzję, iż nie chce utrzymywać kontaktów z rodzicami i rodziną. Łukasz Kania, dwudziestolatek z Głuszyc, zostawił swoim rodzicom notatkę. Nie szukajcie mnie, odezwę się. To było 5 grudnia 2001 roku. Chłopak zabrał pieniądze, spakował torbę, wziął ze sobą dokumenty. Dokąd się udał, nie wiadomo. Czy opuścił Polskę, również nie ustalono. Łukasz był długo wyczekiwanym dzieckiem, marzeniem rodziców. Niewiele wiadomo na temat tego młodego człowieka. Mężczyzna raczej się izolował, był typem samotnika, bez dziewczyny, bliskich przyjaciół. Miał swoje zainteresowania. Wydaje się, iż czuł się dobrze sam ze sobą. Rodzice Łukasza wspominali, iż interesował się religiami wschodnimi, taoizmem, buddyzmem, hinduizmem, szintoizmem, konfucjonizmem. Trzeba przyznać, że to nie jest coś oczywistego dla młodych ludzi. Zazwyczaj ich zainteresowania są dalekie od poznawania nowych religii. Jak wiele osób w jego wieku w Głuszycach mogło interesować się tą tematyką? Pewnie niewiele, albo może nikt. Łukasz był w Niemczech na winobraniu na kilka miesięcy przed odejściem. Musiało mu się tam spodobać, bo mówił rodzicom, że chciałby tam jeszcze raz pojechać. Czy spotkał tam kogoś i nawiązał bliską relację? To pytanie też pozostanie bez odpowiedzi. Po roku od opuszczenia rodzinnego domu i braku odzewu ze strony Łukasza, rodzice postanawiają sprawdzić, czy ich syn nie zameldował się gdzieś na terenie Polski. W Centralnym Biurze Adresowym dowiadują się, że niestety nikt taki w naszym kraju nie ma meldunku. Później sprawdzono też, czy nie wydano mu nowego dowodu osobistego. Odpowiedź była taka sama. Nie, państwo Kania nie chcieli się narzucać synowi. Był w końcu dorosły, pełnoletni i w notatce do nich ewidentnie prosił o czas. Chcieli to uszanować. Cierpliwie czekali przez lata. Po 8 latach od odejścia Łukasza, w Dzień Dziecka, decydują się powiadomić policję.
Tato Łukasza powiedział, iż obawiał się wcześniej to zrobić. Sądził, że syn, kiedy nagłośnią sprawę, wcale już się do nich nie odezwie. Państwo Kania byli już w sędziwym wieku, kiedy powzięli poważne kroki, by odnaleźć swoje dziecko. Nie sądzę, by wcześniej kierował nimi brak zainteresowania. Raczej to wiek i znajomość własnego dziecka. Zatrudnili również prywatnego detektywa, który podjął się sprawy. Policja była trochę zaskoczona. Minęło tak wiele lat, nie mieli zbyt dużego pola do popisu. Rozpytali znajomych, bez większych efektów. Łukasz się nie zwierzał. Skontaktowali się z innymi jednostkami w naszym kraju. Również nie mieli żadnych wiadomości na temat Łukasza. Oczywiście wzięto pod uwagę wyjazd za granicę i przynależność do grupy, sekty religijnej. Nie potwierdzono tego, nie zaprzeczono. Tato Łukasza stanowczo zaprzeczył, aby syn mógł popełnić samobójstwo. Prywatny detektyw zajmujący się tą sprawą jest zdania, że jeśli Łukasz nie padł ofiarą przestępstwa, wychodząc z domu miał sporą sumę pieniędzy przy sobie, to na pewno nie przebywa w naszym kraju. Wysunął dość ciekawe przypuszczenie, że młody mężczyzna mógł wstąpić do Legii Cudzoziemskiej. Kontaktował się nawet z byłymi jej członkami. W tej formacji jednak kontaktował się nawet z byłymi członkami tej formacji. Jednak oni niewiele mogli lub nie chcieli powiedzieć. Jeśli Łukasz faktycznie chciałby pożegnać na dobre swoje stare życie, to Legia jest doskonałym wyborem. Po wstąpieniu w jej szeregi żołnierze dostają nową tożsamość. Dla wielu ludzi to szansa na nowe życie. Nie wiem, jak jest teraz, ale kiedyś głośno mówiono o tym, że przestępcy mogą tam znaleźć schronienie. Zdaje się, iż rodzice Łukasza już nie żyją. Pod jednym z artykułów znalazłam komentarz człowieka, który podawał się za stryja. Pisał, informując o śmierci rodziców, podał swój numer telefonu. W źródłach będzie to pierwszy link pod materiałem. Przykra to sprawa, tym bardziej, iż rodzice Łukasza najprawdopodobniej nie żyją. Nie dowiedzieli się, co stało się z ich synem. Śmiem też myśleć, iż Łukasz jest jedynym ich dzieckiem. W źródłach oczywiście tego nie znalazłam, ale nikt go na tą chwilę chyba nie poszukuje. Nie ma nowych żadnych artykułów na jego temat. No i dziś, kochani, dwie krótkie sprawy. Nie mogłam znaleźć więcej na ich temat. Pamiętam, iż ktoś kiedyś prosił mnie o opowiedzenie pewnej historii zaginionego Polaka w Holandii. Odmówiłam, brak było źródeł i niewiele można było powiedzieć. Przepraszam. W tej sprawie pisałam nawet do jednej z organizacji, która publikuje artykuły o zaginionych. Powiedziano, że ktoś się odezwie, ale nic takiego się nie wydarzyło, więc powstanie tak samo krótki materiał jak i te. Opowiem o tym człowieku przy najbliższej okazji, jak będę robiła takie właśnie krótkie materiały, bo taki mam plan, że jeśli nie będę miała na temat danej sprawy wystarczająco dużo informacji, to będę wrzucała na przykład dwa takie krótkie odcinki. Wracając do sprawy Łukasza, nie wiem, co mogłabym powiedzieć na koniec. Żeby odezwał się do rodziny, mogę jedynie rzec, że mam nadzieję, iż ma się dobrze i jego życie ułożyło się tak, jak chciał. Nie będę sztucznie rozciągać tej sprawy, opowiadając Wam o położeniu miasta. Nie bardzo mi wychodzą takie rzeczy, więc w taki sposób po prostu ją zakończę. Uważam, że największą przeszkodą w odnalezieniu Łukasza jest brak znajomości tego człowieka. Nie miał bliskich znajomych, którym nawet mimochodem mógłby opowiedzieć o swoich planach, marzeniach. Ogólnie rzecz biorąc, niewiele o nim wiadomo. Ciekawa jestem, czy miał komputer i korzystał z internetu. Wtedy już chyba w 2001 roku chyba już można było wysyłać maile i czatować. Ciekawe, czy ktoś to sprawdził. Bardzo interesuje mnie ta kwestia. Niestety nie jestem w stanie wnieść tu nic więcej. I tak jak powiedziałam, po trosze opowiem Wam o sobie. Jakoś umknęły mi trzecie urodziny kanału, które były w czerwcu. I nic specjalnego nie przygotowałam. W tamtym roku chyba było o Izraelu, jak mnie pamięć nie myli. Jedna z dłuższych spraw na tym kanale. Zazwyczaj co jakiś czas sprawdzam też informacje o nierozwiązanych sprawach. Zapewniam, że jeśli pojawią się tylko jakieś nowe fakty w sprawach, które pojawiły się u nas tutaj, a nie zostały rozwiązane, to jakieś uzupełnienia się pojawią. Tak jak zapowiadałam to w sprawie Kristin Smart. Gdybym coś przegapiła, to piszcie, będę wdzięczna. Sprawą, do której ja lubię wracać, jest sprawa Gregory'ego Wilma. Jest to jedna ze spraw, które nie dają mi spokoju. I chyba wymieniałam z Wami w komentarzach, jak mówiliśmy o osobach zaginionych i ja wtedy pisałam, że ja bardzo mam później takie trudne okresy, bo myślę non-stop o tej sprawie, co mogło się wydarzyć. I te sprawy o zaginionych i nierozwiązane sprawy są dla mnie najtrudniejsze. No i tak jak powiedziałam, sprawa Gregory'ego Wilma to jedna ze spraw, do których wracam. Ona mi nie daje spokoju. Mam wrażenie, że morderca był na wyciągnięcie ręki. Nie jestem też w stanie zrozumieć tej chorej zemsty, zawiści, zazdrości, nawet nie wiem jak to nazwać, którą ta rodzina wciągnęła to czteroletnie dziecko i ktoś ośmielił się odebrać mu życie. Jestem tą sprawą chyba najbardziej poruszona, bo tutaj gdyby to wydarzyło się powiedzmy 10 lat temu, czy chyba nawet 20, to ta sprawa byłaby do rozwiązania od tak. Tam ślady DNA były, więc miejmy nadzieję, że i ona się rozwiąże. Bardzo na to liczę. Myślę, że rodzice Gregoriego zasługują na to, po tym, co musieli przejść. I co jeszcze mogę Wam o sobie powiedzieć? Lubię opowiadać Wam o zagranicznych sprawach, bo jest o nich zazwyczaj Trochę więcej informacji niż o polskich sprawach. Chociaż początkowo założenie było takie, aby publikować tylko i wyłącznie polskie sprawy. Dzięki Wam po trosze do tego pomysłu wróciłam, decyzją większości. Jest kilka zagranicznych spraw na mojej liście, ale są to w większości nierozwiązane sprawy, więc one tam co jakiś czas, te zagraniczne sprawy też się gdzieś będą przewijać. Moja przygoda z True Crime zaczęła się od mojej mamy, która powiedzmy, będąc w zbliżonym wieku do mojego teraz, często oglądała na Discovery Noce zbrodni i różne tego typu serie. Wtedy nie było jeszcze ID i konkretnych kanałów o tej tematyce. Ja jako dziecko bardzo tego nie lubiłam. Później już jak byłam nastolatką, wpadł mi w ręce magazyn, który kupował mój starszy brat, Zły. Nie wiem, czy pamiętacie to czasopismo. Było straszne. Dziś chyba już nikt nie mógłby publikować takich rzeczy. Pamiętam, że czytając artykuły zasłaniałam zdjęcia, żeby nie widzieć. No i na krótko przed swoimi 21 urodzinami pochłonęły mnie sprawy kryminalne. Ale nie mogę powiedzieć, że tylko prawdziwe historie, bo również lubię czytać kryminały, niekoniecznie na faktach. Jak mogliście zobaczyć, wypożyczam książki z biblioteki, czasem też kupuję, ale ważne, żeby były w formie papierowej. Takie najbardziej lubię i jak sobie czytam książkę, to jestem zrelaksowana i nie odbieram tego tak, jakbym przygotowywała się do materiału, który mam dla Was nagrać. Był też okres, kiedy interesowałam się przestępczością zorganizowaną, głównie włoską, bo ich tam jednak trochę było. Jedne bardzo szeroko opisywane i znane wszystkim, i inne tam zaledwie wspomniane i niezgłębione przez lata. Nasza przestępczość zorganizowana też gdzieś tam po trosze mnie interesowała, bo to bardzo ciekawy okres w dziejach naszych. Dałam się też złapać na opowieści masy, także lubiłam swego czasu właśnie tego typu sprawy. Lubiłam oglądać, słuchać, czytać. Od jakiegoś czasu ograniczyłam trochę true crime, skupiając się na sprawach, o których opowiadam Wam i słuchając jednego podcastu tego typu. Chciałabym Wam też podziękować, bo to chyba ważne, za wyrozumiałość. Zdaję sobie sprawę, że technicznie nie wszystko jest okej, a i mimo to nie lejecie na mnie fali niefajnych komentarzy. Osoby, które nie były w stanie słuchać tych pierwszych podcastów, ja wiem, że one są w bardzo kiepskiej jakości, mogą ich wysłuchać na Spotify'u, Google Podcast, Anchor. Ja tam wrzucam nowe nagrania w lepszej jakości dźwiękowej, które właśnie wcześniej nie były tam dostępne, bo były tylko opublikowane na YouTube. Jeśli jest wśród nas ktoś, kto zna się chociaż trochę na mikrofonach, proszę dajcie znać, jaki będzie najlepszy mikrofon dla osoby, która w trakcie opowiadania jest w ciągłym ruchu. Często kiedy się już rozkręcę i zaczynam opowiadać Wam historię, przypomina mi się, że nie ma wody, albo że muszę sięgnąć po notatki, długopis. No i I w efekcie czego mamy przeskakujący dźwięk albo dogrywanie słów, bo coś niewyraźnie słychać. Co wiem, że słyszycie, a nie zawsze jestem w stanie nagrać na nowo cały materiał. Co jeszcze mogę Wam o sobie powiedzieć? Na co dzień jestem mamą na pełen etat, raczej lubię swoje życie i moich trzech muszkieterów. Nie podoba mi się, co dzieje się na świecie. Jestem przeciwniczką jakiejkolwiek agresji, rozwiązań siłowych. Moje stanowisko jest takie, że każdy powinien żyć jak chce, jeśli nie robi nikomu krzywdy. To chyba tyle. Jeśli macie jakieś pytania, to ja jestem tu dostępna jeszcze przez trochę na tym czacie naszym i chętnie odpowiem na pytania. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do usłyszenia. Cześć!